Siemano widzowie, dzieje się, oj dzieje. RMR sobie troszeczkę podskoczyły do góry. No i dzisiaj sobie zobaczymy, jak bardzo, jak to wygląda, czym to jest spowodowane. Ale zanim zaczniemy, to zapraszam na Skins Monkey, to strona, dzięki której możecie wymieniać skiny, bazując na ich wartości. Dodatkowo strona nie wlicza cen naklejek do wartości wymienianego skina, co daje świetną możliwość do zarobku na craftach. Z kodem Adamczyk zyskacie do $5 przy pierwszej wymianie o wartości $100 i 35% bonusu do wpłaty. Polecam również strefę darmowych nagród. No i dobra, nasze ukochane RMR-y, może nie przez wszystkich ukochane, ale co się z nimi stało? Przykładowo takie Vitality, widzicie? Tutaj jest 31 sierpnia, a tu jest dzień dzisiejszy, czyli piątek. Nagrywam to w sumie na sobotę. Ale czym to jest spowodowane? Tym, że wiele ludzi dostało dostęp do CS-a 2. I ta jakby świadomość społeczna tego, jak one wyglądają i w jakiej są cenie, przy tym jak one wyglądają. No i mamy tutaj to przykładowe Vitality. No te naklejki <laughs> no nie wyglądają za ciekawie, ale to tło połyskujące działa na ludzi jak płachta na byka, nie? Sama naklejka, no kurde, moim zdaniem nie wygląda za ciekawie. No ale świeci się, świeci, więc no sobie rośnie, nie? Ludzie sobie myślą, ale fajnie, elegancko będzie się świecić za taką cenę. Ma to jakiś sens, no bo takie losy niektóre kosztują x krotnością i to tak kilkunasto, nie? Także rozumiemy to. No Pepsi, nie będziemy tego reklamować, niezdrowe. No i co? Wiele osób dostało dostęp do tego CS-a. No i przez to świadomość wzrosła, że wow, RMR-y wyglądają tak i tak na CS-ie, no to sobie kupimy, nie? Kupimy sobie, no i tak, supply się zmniejszył, no i RMR-ki sobie trochę hopsnęły do góry. No i czy warto kupywać? No moim zdaniem totalnie nie warto. Jak już, to lepiej poczekać po prostu na wejście CS-a 2, bo myślę, że te RMR-y sobie polecą w dół, na łeb, na szyję. Chociaż jest też drugi wariant, gdzie po prostu ludzie będą, inwestorzy sami będą czekać, aż będzie to rosnąć, rosnąć, rosnąć. No i pewnie będzie taka stagnacja, nie? Ktoś tam sobie sprzeda, no dobra, mam taki profit, odpowiada mi, no to dobra, to sprzedaję, nie? No i będzie się to trzymać na stagnacji. Zobaczymy, jak to będzie. No ja obecnie bym tego nie kupywał. Ewentualnie jak to sobie tąpnie przy wejściu CS-a 2, to wtedy się na to zdecyduję. No bo w sumie no jest to taka alternatywa no, ciekawa, nie? Dla kogoś, kto nie chce wydawać masy pieniędzy na takie połyskujące naklejki, które mimo to są brzydkie, no ale ma połyskujące, no to se kupi, nie? Wiecie, o co chodzi. No to to samo Heroic.
Do góry, nie? Furia do góry. No te naklejki, niektóre mają też takie tło, tutaj teksturę na siebie nałożoną, że przy zmianie położenia tych naklejek ten połysk jest jakby inny, nie? Już wam to pokażę. Mamy tutaj tą furię z tym tłem, no i tu są takie, nie wiem, jakby plusiki, no i to się obkręca, no. Może to być jakiś czynnik, nie? Komuś się to może podobać, no ale ogólnie naklejka, no to <laughs> jakby ktoś powylewał wiaderko z farbą i się zrobiła naklejka, nie? Nowe miejsca, no. Także no jedyne to tą furię na przykład i jeszcze z tego co kojarzę, to chyba było Big. Czy sobie znaleźć? Tak, Big też ma takie, no moim zdaniem już o wiele lepiej niż Furia, no bo może przez te kształty, nie? Big jest okrągły, to tło też takie trochę okrągłe. Także no jakoś się to w miarę tam ładniej wygląda. No ale no, tak jak mówię, no ta teksturka się tak, nie wiem, obraca dziwnie, to też może mieć jakiś wpływ, ale ogólnie podsumowując, wszystko praktycznie poleciało sobie z tych RMR-ów. No, tak jak mówię, no, wiadomość wzrosła, ale <laughs> jak to będzie, nie wiem, czy to będzie dalej rosnąć, będziemy sobie to monitorować na pewno. G2 na przykład o dziwo nie wzrosło, nie? A G2 moim zdaniem wygląda najładniej, znaczy jest jedną z najlepszych z RMR-ów, które i tak są brzydkie. <laughs> Już wam pokażę. Moim zdaniem no całkiem, całkiem w porządku. Nie wiem, czy może przez to, że nie ma tylu kolorów, że to biało się tak odznacza. No tutaj też jest ta taka teksturka, tylko mniej trochę widoczna. Plusików, nie wiem jak to nazwać w sumie, ale się coś tam odznacza, no ale mniej, na pewno nie tak jak w Furii i w Bigu, nie? To samo stało się na przykład z Fejzikiem, z 2.14 na 2.70, ale to jest... Tak sobie coś tam skacze, coś tego z godziny na godzinę, no. Nie wiem jak to. <laughs> No raczej nie ma co teraz kupywać tego. Przynajmniej moim zdaniem, nie? I tak wy decydujecie, czy chcecie coś kupić, pamiętajcie o tym. Nawet taka naklejka, no niby logo ma całkiem, całkiem fajne, podobno do Imperiali trochę mi się kojarzy. No ale patrzcie, nawet tak była tania, no i tak sobie hopsła, nie? Bo wygląda jak wygląda. Też całkiem ładnie, no, odznacza się na tym tle, takim różnokolorowym, tęczowym. Także już podsumowując, no, RMR-y sobie poleciały do góry, oczywiście te w holo. No i co, trzeba czekać, co będzie dalej. No myślę, że obecnie nie ma zbyt fajnego okresu na to, żeby to kupić. No jak sobie to rośnie, no. Albo niektórzy to nawet posprzedają i to już nawet teraz sobie tąpnie, nie wiem. Nie wiem, zobaczymy, trzeba to monitorować. No ale na CS-a 2, no myślę, że dużo osób będzie miało takie podejście, że wow, mam już fajny profit. Zależy w sumie też kiedy kupili.
Ale że mam już fajny profit, no tutaj jest masa tych wykupień. Jak ktoś ma, no to trzymać i sobie doglądać. Takie miałbym podejście. Ale teraz, w tej sytuacji na pewno bym tego nie kupił. No i czekał po prostu, aż CS2 zrobi, pokaże jak to wygląda dalej. Myślę, że to spadnie i tak. No albo ewentualnie ta stagnacja, nie? Także zobaczymy, no. No mówię, fajna opcja dla tych, którzy nie chcą wydawać kroci na holo, nie? No i co, to było na tyle. Taki odcineczek pogadankowy nam wyszedł. Dajcie znać, czy podejmujecie jakieś działanie, czy może się wstrzymujecie, czekacie na CS-a 2 i tak dalej. Łapka, subik, komentarz mile widziane. No i trzymajcie się, do następnego, siema.